Witam serdecznie po bardzo długiej przerwie, bo aż po dwumiesięcznej przerwie od nagrywek wracam z powrotem do wrzucania dla Was materiałów. Dlatego też dzisiaj taki luźniejszy odcinek. Dzisiaj pokażę Wam coś, co Wam się mogło, może naprawdę spodobać. Tym bardziej teraz, kiedy mamy tą przerwę w jakiejś części tą spowodowaną kowidem, przez co większość z Was ma więcej czasu i pewnie ten czas spędza przed komputerem. I też przy okazji możecie sobie za friko zarobić skiny. I co najważniejsze, bez wpłacania ani grosza na stronę, żeby wypłacić skin. Tak naprawdę jedynym, jedyną zapłatą, jaką używacie do e, tego, tego sposobu, jest wasz czas. Bo to jest troszeczkę innowacyjny styl, pewnie już wiele osób tą stronę zna, ale dla tych, którzy tą stronę nie znają, już po prostu tłumaczę. Jesteśmy na stronie goboosting. Po prostu goboosting nie jest to żadna strona do wykupywania, oczywiście żadnych boostingów do C S A, żeby nie było. To jest po prostu strona na zasadzie takiej, że wchodzimy sobie na serwer społeczności, gramy ile chcemy na danym serwerze i przy okazji zdobywamy tak zwane pieniążki, tak zwane kredyty, które potem można wymienić na skiny. Uwaga, tylko nie działa to w takiej, na takiej zasadzie, że sobie wchodzicie na Counter Strike'a, wchodzicie sobie na jakiś tam e, serwer i siedzicie na wasz jakiś tam wasz ulubiony, tylko musicie wejść tak naprawdę e, na e, serwer, który macie tutaj w ofertach. Może przejdźmy od samego początku. Na samym początku, jak wchodzicie na stronę, czeka Was samo zalogowanie, czyli na zasadzie tak, jak wejdziecie, tak ta strona będzie wyglądała pierwotnie. Wchodzicie z prawej strony na zaloguj się, będziecie musieli się zalogować przez Steama. Jak już to wykonacie, tutaj się logujecie. Ja, ta, ja także się oczywiście specjalnie dla Was zaloguję. Tu oczywiście po prawej stronie macie też jakieś giveawaye, ale nas interesuje tak naprawdę środkowa część całej tej strony. No i po wejściu na stronę mamy tutaj wiele zakładek u góry. Strona główna, wypłać skiny, właściciel serwera, partnerzy, YouTube, kontakt i giveaway. Tutaj w jakiejś części macie to wytłumaczone, na czym to polega, czyli w miarę szybko Wam to wyjaśniając, wchodzimy po prostu na serwer, który mamy tutaj w liście ofert. Wybieramy sobie serwer, czyli przykładowo chcemy, nie wiem, jakiegoś na przykład jeden versus jeden, mamy tu jakieś Only Mirage i tak dalej. Oczywiście tutaj się te serwery wiele razy zmieniają, że one się po jakiś, co jakiś czas po prostu zmieniają. Tak jak widzicie, ostatni update był e, niedawno, bo kilka sekund temu, stąd się po prostu tutaj niektóre mapki zmieniły. E, no i po prostu co jakiś czas możecie sobie wejść na jakieś deathmatche, jeden versus jeden, retake i tak dalej. I po prostu robicie w taki sposób, że sobie wchodzicie tutaj w ten kwadracik, gdzie macie strzałeczkę, która biegnie w prawą stronę, która jest na takim jakby białym polu, można tak to nazwać, na białej takiej kreskowatym polu. Czyli po prostu przykładowo wejdźmy sobie na jeden versus jeden, czyli wejdziemy sobie tutaj na ten drugi. Klikamy sobie w to miejsce i to mamy coś takiego jak akceptuj ofertę. No i tutaj mamy, coś, mamy informację, że e, trzydzieści kredytów jest za każdą godzinę na serwerze, że punkty są liczone od godziny ósmej do godziny dwudziestej trzeciej, czyli jeżeli chcecie grać w nocy w bardzo późnych godzinach, to po prostu wam tego liczyć nie będzie. Nie będzie. Oczywiście po zaakceptowaniu na serwer macie pięć minut na dołączenie, więc to też będzie pokazywało na to, czy nie jesteście żadnym botem, więc po prostu będziecie musieli tylko wejść na serwer i sobie po prostu pykać. I jak już to zrobicie, to oczywiście musicie kliknąć akceptuj ofertę, żeby nie było. Jak już to wykonacie, po prostu będziecie dostawali kredyty nie, że co godzinę te trzydzieści, tylko po prostu za każdą minutę e, będziecie dostawali, tam chyba co pięć minut jest e, aktualizacja tego, więc wam po prostu będzie pokazywało. Oczywiście jeżeli chcecie, żeby wam się to zwiększyło, możecie sobie do niku dodać goboosting i po prostu zwiększycie swoje zarobki o dziesięć procent. E, Pamiętajcie, jeden kredyt to jest jeden grosz, sto kredytów to macie już tak naprawdę złotówkę. A to sto kredytów się tak e, trudno nie wbija, bo to są tak naprawdę e, trzy i pół godzinki teoretycznie gry i macie już niby tą złotówkę, ale za free. Nie wpłacacie ani złotówki, a robicie tak naprawdę przyjazne z pożytecznym, bo możecie sobie i pograć, spędzić ładnie czas, nawet ze znajomymi, sobie przy okazji zarobić. Oczywiście teraz już przechodząc do kwestii tej typowo wypłat, bo tutaj bardziej Was to będzie interesowało pewnie też. Przy wypłacaniu macie tutaj, tak można powiedzieć, wiele rodzajów, bo tu możecie sobie po prostu sprawdzić, jakie skiny macie na stronie. Czyli tu przykładowo macie jakiego, jakąś A W P, na przykład Sun in Leo, macie tutaj na przykład Decimatora, jeżeli chodzi o A M czkę tutaj w StatTraku za cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt sześć punktów, ale możecie też to troszeczkę w inny sposób zrobić, ponieważ możecie sobie tutaj wybrać jakiegoś skina, tylko oczywiście, żeby móc za pomocą tego musicie wybrać skina, który jest za sto złotych, czyli za dziesięć tysięcy kredytów. Czyli w tym przypadku sobie wchodzicie najczęściej na jakąś stronę, na przykład na Steama. Ja w tym, w tym przypadku tego widzieć nie będziecie, ale ja wejdę po prostu na szybko, żeby wybrać jakiegoś byle jakiego skina. Nie wiem, powiedzmy sobie weźmiemy A W P jakąś, nie wiem, przykładowo chciałbym wziąć sobie A W P Asimov. Biorę, kopiuję sobie link z Steama, z rynku do A W P, klikam sobie tutaj i mam pokazaną, że no po prostu mam ten link. I wtedy ja mogę sobie za pomocą takiego czegoś po prostu wybrać. Czyli jakbym chciał na przykład daną kosę, no to muszę tą kosę, bo to nawet możecie przeczytać, że link powinien prowadzić do skina na rynku Steam, nie z jakiegoś ekwipunku czy coś, tylko po prostu z rynku. I to wam wtedy pokazuje, e, że macie taką możliwość. To oczywiście możecie też sobie sprawdzać e, poprzez wejścia na różne boty i sobie tu po prostu powybierać. E, tu oczywiście mi to teraz wygasło, dobra, wracamy. No, no i możecie sobie po prostu wybrać na dwa sposoby, albo te, te, które są na stronie. Oczywiście muszą to być o minimalnej wartości pięćdziesięciu pięciu złotych, o coś, oczywiście tam wam nawet tego skina chyba poniżej pięciu złotych nie pokażę, tylko takie już droższe. No i tutaj oczywiście, jeżeli chcecie, to macie e, takiego swojego, jak można powiedzieć, wymarzonego, czyli tak jak możecie po nazwie przeczytać e, listę życzeń. E, tylko że tutaj musi być powyżej stówy, że tutaj tańszych skinów powyżej stówy nie wyciągniecie. E, o, dodatkowo sam fakt, że pięćset kredytów jest doliczane w prowizji i do czternastu dni powinien wam skin przyjść. Ale wracając jeszcze do tej strony, bo tutaj was będzie bardziej interesowało. E, powiedzmy, wejdźmy sobie na taką mapę. No to przykładowo bym chciał iść na tego steka. Klikamy w to miejsce, klikamy sobie zaakceptuj i tu widzicie, mamy połączenie z serwerem, zakończ ofertę. I tu wam po prostu pokazuję, ile macie już zarobione, jaka jest stawka. Czemu do temu zostało to zaktualizowane? E, no to zaakceptowanie dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć jest trzydzieści sześć sześćdziesiąt minut temu. Zarobiliśmy też dzisiaj mamy te dwa kredyty. Czyli tak naprawdę dwa grosze za dziesięć minut gierki, nawet niecałe. E, no i przy okazji coś tam postrzelaliśmy e, na serwerze jeden versus jeden. No i jak już chcemy, nie musimy czekać, aż się skończy te trzydzieści kredytów, tylko wtedy po prostu klikamy zakończ ofertę i automatycznie nam na stronę przychodzi, przychodzą kredyty. Aktualnie mamy trzy czterdzieści dziewięć kredytów. Oczywiście za to, za to sobie jeszcze nic nie kupimy, ale już te kredyty są. No i tak przeliczając, powiedzmy, e, dziennie byśmy zdobywali, no plus minus ktoś, kto lubi sobie postrzelać dużo na przykład na deathmatchach, bo naprawdę wiele sportowców lubi sobie na deathmatchach posiedzieć, no to po prostu przykładowo e, na takim deathmatchu po trzydzieści, odpalając kalkulator, żeby nikogo nie oszukać, zrobimy to w taki sposób. Jeżeli trzydzieści razy, to po prostu trzydzieści dostajemy, wchodząc na jakieś tam, no to co godzinę, czyli przykładowo wchodzilibyśmy na, e, nie no inaczej trzeba było, bo jeżeli godzina trzydzieści, to około piętnaście, piętnaście razy powiedzmy trzy, to mamy i tak z samego sobie czterdzieści pięć za trzy D M, gdzie to jest tak naprawdę trzy deathmatche, to jest około czterdzieści pięć minut. My tak naprawdę przy dobrym wietrze mamy więcej trochę tam godzina z hakiem. Mamy za, za tak naprawdę czterdzieści pięć groszy za godzinę gry, gdzie nie musimy wydawać. No to tak jak powiedziałem, też macie na funkcję tam partnerzy, czyli sobie po prostu zobaczycie, z kim jest we współpracy strona goboosting, ale możecie też w zakładce YouTube, tutaj widzicie, z kim mają, z kim są po prostu. Dzięki za obejrzenie odcinka, mordeczki. Mam nadzieję, że się taki, można powiedzieć, poradnik podobał. Mam nadzieję, że uda wam się naprawdę dużo wyciągnąć i niebawem jakaś koska wleci na rejon. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji i oglądania kolejnych materiałów. Do zobaczenia. Cześć.